Siemka widzowie, dzisiaj gramy na box P V P. Na anarchii oczywiście, na jeden dwadzieścia jeden pięć. Ło, panie, czekajcie, bo mi się tu nie wczytuje. Gdzie jestem? Za pięćdziesiąt sekund się odnowi, dobra. Ja wiem, że na box P V P elitry są takie no, tanie dosyć, no bo są... Czekajcie, no dajcie sklep na anarchii, na box P V P. Takie... Czekajcie. Czekajcie. Mar-, market wejdzie. Market wpisujecie? Teraz chodzicie sobie na y, tu mieczy. Później wam pokażę. Muszę teraz tutaj kopać. Znaczy, market. Teraz tak. Uzbrojenia i tam na dole są elitry. Dajcie sobie jeszcze kategorię najtańsze. Pokażę wam. Tylko nie wiem, po co zbieram tutaj pieniądze w ogóle. Nie wiem, po co zbieram pieniądze, jak mam wystarczająco. Pokażę wam, czy jest jakiś... Czy są jakieś elitry takie tanie bardzo. Dobra, widzowie. Już jakieś mam pieniądze, więc nie chcę. Nie. O, moja ręka, ale nie kupię. Dobra, nieważne. Spawn. Już wam pokazuję, o co mi chodzi. Chodzicie sobie na market. Wchodzicie, no, no tak. Uzbrojenia, buty, elitry, elitry. Teraz sortowanie najniższej ceny. Na pewno, no akurat ja tutaj mam za czterysta pięćdziesiąt, czyli stać mi tylko na to już połowę roz... Ale, ale ja nie wiem, ile jeszcze zostało do chodzenia. Jeszcze do... Dobra, widzowie, ja wiem, co zrobię. Aktualnie mogę wejść na Ender Chest, bo w Ender Chestie mam wszystko w sumie.
No i bum, już jestem cały ubrany. Chcę zrobić tak. Miecz i... No. Zaklęty ogień. Czy ja kogoś mam portal? Widzowie, ale by sobie puściła jakąś muzyczkę. Gdzie tu chyba pojebało? Nie no, kogoś tu coś chyba nie wiem. Dobra, idziemy. Teraz tak. To, to i to. A, tak, czekajcie. I teraz tak, buty. I pytacie, skąd ja mam tyle rzeczy? W Ender Chestie. Nie pytajcie. Nie. Nie. Wypierdol ode mnie. Nie. Znaczy, nie, wypierdolcie ode mnie. No. Co? Widzieliście to? Ej, ja wiem... Nie. Znowu mi się coś dzieje. Czekajcie, co ja mam? To, i to, i to.
Mam tego tak dużo, że szczerze nawet tego nie potrzebuję. A gdyby normalnie nie było anti-cheata na tym serwie, na anarchii, to, to ja bym od razu włączał flya zawsze i klatał. Czy z L-ką założoną, żeby nie było na mnie coś. Ty, E, I, sel, nie mogę dać celu. Nie ma tak, where komenda, where komenda, nine komenda, nine komenda. Ej. Ej, ja wiem, co zrobię. Ja nie wiem, ja nie wiem, czy chcę to robić, ale... jeden kropka jeden dwadzieścia jeden cztery. A M jeden dwadzieścia jeden pięć. No ale widzowie, ten film się składa z dwóch odcinków. Na chwilę.